Szlak trafi, Jeżyk, godołem ci, jak upoli z ryja, to nie siadoj na wóz, he. Teraz podobno to nawet jak wypijesz, to na huźdowce se się nie może schuźdać, no, bo się od razu zapuszkuje, szlak trafi, he. Takie czasy mamy. A nie poło, a może by ten kunik sam poszedł do domu, szlak trafi, a Jeżyka se weźmie ta. Nie do rady. No to zadzwonię po kobietę jego. Cześć Basia, słuchaj, no musisz tutaj podejść po ten akacyjkowy las, no. He, Jeżyka twojego, po, twojego poły złapały, he. A upolił ryja u Włodka i jechał, a się on nawet nie widzi, czy on jechał, bo mu śpi, kuń sam jechał, no. I poły go złapały i Jeżyka biorą na dołek, a kunia musi wziąć. Nie puści kunia samego, godą mu tu, ale nie do nic powiedzieć, bo od razu się cepie, no. Musisz, Basia, przyjść i go wziąć. Jeszcze za tam rądko, podobno na tym rondzie tam, no, koło Edka, całe rondo zasrał, no, nie wiem, co mu dał do, do żarcia, he. Będzie musiała to to wyczyścić. No to przyjdź, szlak trafi. Ja tu poczekam na ciebie, no, na razie. Kobita już jego idzie. Trzymaj tego kunia, jak zaś złapał, he, szlak trafi. Ja se rok nie będę wolał.